Zmiany w logopedii. O tym będę Wam dzisiaj opowiadała. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą i pracuję głównie z dziećmi z niedosłuchami i z opóźnionym rozwojem mowy. Dziś chciałam zająć się z Wami takim tematem jak zmiany w logopedii, czyli co się zmieniło na przestrzeni ostatnich lat w naszym zawodzie. A może nie tylko co się zmieniło, tylko czy dobrze, że się zmieniło, czy jest dużo tych zmian, dlaczego one są, co z nich wynika. Najpierw pytanie, czy zmiany są dobre. Tak, ogólnie można powiedzieć, że zmiany są dobre lub mogą być dobre. W logopedii chcemy, żeby się zmieniać, żeby zmieniała się cała logopedia, ale nie powiem, że pewne zmiany nie wytrącają nas z logopedycznej równowagi, ale o tym za chwilę. Dlaczego są te zmiany? To jest pytanie takie bazowe. No, dlaczego wędzidełko kiedyś się, nie wiem, rozciągało, teraz się nie rozciąga, a potem się znowu rozciąga, albo znowu, albo dalej nie rozciąga i tutaj różne historie. Dlaczego są te zmiany? Jakby skąd to się bierze? Przede wszystkim oczywiście z badań, które są wykonywane na większych grupach, czyli powiedzmy były wykonane badania, ale na bardzo małej grupie i w jednym miejscu. A potem się okazało, że jak zrobiliśmy badania na szerokiej grupie, to coś się zmieniło, albo wzięliśmy jeszcze jakiś aspekt pod uwagę, który nie był brany wcześniej, może płeć, może jakieś inne zupełnie aspekty i okazuje się, że wyniki są inne, więc generalnie powiedziałabym, że z badań. Badań jest więcej logopedów, jest więcej doktorantów, którzy zajmują się różnymi zagadnieniami i myślę, że to jest taki jeden z powodów. Ale oczywiście kolejnym powodem zmian jest to, że możemy wymieniać się doświadczeniem bardzo swobodnie, czy to za pomocą jakichś konferencji online, spotkań online, konferencji też oczywiście stacjonarnych, ale one powiedzmy, że zawsze były, chociaż teraz dużo łatwiej na nie trafić, ponieważ wszędzie nam się gdzieś tam wyświetla w mediach społecznościowych, zapraszamy na konferencję i jest łatwiej na nią trafić niż kiedyś, ale to powiedzmy, że jeszcze te stacjonarne, no to były i są. Ale jednak te wszystkie źródła internetowe, gdzie możemy się spotkać, chociażby po prostu konferencje online, dają nam więcej możliwości zdobywania wiedzy. Oczywiście doświadczenie również, tak? Doświadczenie, które każdy osobno zdobywa i tworzymy razem takie ogromne doświadczenie zebrane wielu osób, wymieniając się nim. Ale przede wszystkim tu zaznaczyłabym właśnie te badania, rosnącą ich liczbę. Czy zawsze zmiany są słuszne? A niestety nie. To znaczy ogólnie dobrze, że się zmieniamy, ale nie zawsze coś okazuje się prawdą. Dlaczego? No właśnie chociażby dlatego, że są zrobione badania, wydają się one obiektywne i w ogóle tutaj dobrze zrobione, a jest jakiś czynnik, o którym nie wiedzieliśmy, który wpływa na te badania I okazuje się, że trochę nam fałszuje wyniki, albo jakaś grupa, zbieramy jakąś grupę, wydaje się ona jakaś taka szeroka, ale jednak jest to na przykład grupa z jakiejś części Polski, a w innej części Polski wyniki byłyby inne. Czy jest to miasto kontra wieś, czy zupełnie inne jeszcze aspekty. Gdzieś tam nam się pewne rzeczy mogą zacierać, mimo że chcemy jak najlepiej wykonać te badania przeróżne, które są, więc myślę, że też możemy się mylić, na pewno <laughs> możemy się mylić w różnych naszych doświadczeniach. Może akurat nam też trafiła się taka grupa, tak? Takie doświadczenia indywidualne, czyli ja mogę powiedzieć, że z niedosłuchami to się tak pracuje i tak, i w ogóle najczęściej to jest tak i tak, a okaże się, że ktoś może mieć zupełnie inne doświadczenia, ponieważ pracuje na przykład w placówce, powiedzmy, publicznej, gdzie przychodzą wszystkie dzieci z niedosłuchami, a może na przykład ja pracując, nie wiem, w placówce prywatnej, gdzie rodzice płacą za wizytę, no to wtedy będę miała inny obraz, bo na przykład ci rodzice już w jakiś sposób są inną grupą, czyli na przykład najczęściej bardzo zainteresowani terapią. Nie powiem, że w publicznym gdzieś tam miejscu darmowym zawsze jest tak, że ktoś mniej jest zainteresowany, a tutaj więcej, nie, ale no jednak, jeżeli to jest jakaś kwota dość duża, na przykład wysoka kwota za terapię, to być może tu już troszeczkę więcej zaangażowanych rodziców jest. Może niekoniecznie, ale trzeba wziąć pod uwagę właśnie te i inne czynniki i nie wiemy też, czy one mają znaczenie tak do końca, czy nie mają znaczenia, trzeba to wszystko sprawdzić. Także myślę, że jak najbardziej tutaj mogą być różne doświadczenia, które mamy inne. Komuś się wydaje, że jest tak, a ta inna osoba mówi, że inaczej, właśnie chociażby ze względu na miejsce przyjmowania, charakter przyjmowania i tak dalej. A teraz dlaczego musimy się szkolić? Dlaczego ciągle te szkolenia i szkolenia? Nie musimy, ale chcemy się szkolić. I myślę, że odpowiedź tutaj jest dość jasna. Dlatego, że są osoby, które się zajmują stricte jakąś działką logopedyczną. Na przykład ja zajmuję się niedosłuchami, opóźnionym rozwojem mowy. Ktoś tam zajmuje się spektrum autyzmu, a może ktoś jeszcze właśnie zajmuje się tym bardzo naukowo, robi jakieś takie szerokie badania i tak dalej. I teraz my, jako taki klasyczny logopeda, nie jesteśmy w stanie zdobyć tej wiedzy sami, czyli zrobić badania z dziećmi ze spektrum, z niedosłuchem, z opóźnionym rozwojem mowy i tak dalej, wypróbować 10 metod, sposobów, no bo nie mamy tyle tych dzieci. Mamy jedno dziecko z ORM, jedno dziecko z niedosłuchem i 10 z dyslalią i nie wiem, 10 z afazją i 10 z czymś tam. Więc mamy przeróżne. A teraz jak jest osoba, która ma pacjentów tylko z niedosłuchem, albo tylko z opóźnionym rozwojem mowy, albo tylko z czymś jednym, to ona mimo tego, że pracuje nawet tyle samo w zawodzie co my, a może nawet krócej, to może mieć znacznie większe doświadczenie, może zrobiła o tym jeszcze badania jakieś szersze, mniejsze, w różnym wymiarze I jeszcze więcej wie, mimo tego, że ona jakiś właśnie krótki czas, rok pracuje z tymi dziećmi, 2 lata, ale zrobiła takie badania, takie badania i ma tylko niedosłuchowe dzieci, więc przebadała ich, nie wiem, 1000 w ciągu roku, 1000 pacjentów miała, nie wiem, prowadzi jakieś konsultacje, a my dwójkę z niedosłuchem. No to mamy tutaj od kogo się uczyć, więc właśnie dlatego warto się szkolić, żeby bazować na tej wiedzy tej osoby, która jest w danym dziale dobra, która pracuje z danym działem, z danymi trudnościami logopedycznymi i wtedy my nie musimy mieć 1000 pacjentów z niedosłuchem, żeby dowiedzieć się, jakie są wnioski z terapii, na przykład sposoby, metody, strategie, inne tutaj rzeczy. Możemy skorzystać po prostu z wiedzy tej innej osoby. Dlatego myślę, że ogólnie szkolenia są bardzo dobrym pomysłem. Oczywiście co do ich wyboru, merytoryki i tak dalej, no to jest w ogóle osobna dyskusja, ale myślę, że mamy wiele bardzo fajnych szkoleń. Ja bym je podzieliła na dwie ogólnie grupy. Takie podstawowe, bazowe, które uzupełniają trochę naszą wiedzę ze studiów, ugruntują nas, zainspirują, zaciekawią. Jest ich bardzo dużo. I naprawdę jest bardzo dużo dobrych szkoleń, naprawdę bardzo dużo, chociażby inspiracyjnych, że ktoś pokazuje swój warsztat, każdy jest innym człowiekiem, każdy jest kreatywny na swój sposób i może pokazać pewien warsztat. A druga jakby ta gałąź to takie bardzo merytoryczne, wiedzowe, badaniowe. Więc ja bym tak tutaj też dwie grupy rozdzieliła. W tych badaniowych, takich merytorycznych są też takie metody konkretne, tak, które są gdzieś tam nazwane, uporządkowane i tak dalej. Więc takie tutaj dwie grupki, ale nie dziś o szkoleniach. Kolejne pytanie. Czy to nas denerwuje? Tak i nie. <laughs> Denerwuje, ponieważ jeżeli jesteśmy na przykład na urlopie macierzyńskim, plus jeszcze jakiś wychowawczy, a jak dwójka dzieci albo trójka, to już w ogóle wypadamy z zawodu na lat i tutaj możemy sobie wstawić jakąś liczbę. I jeżeli wypadniemy na 2, 3, 4, 5 lat z zawodu, czyli po prostu zajmiemy się czymś innym i tutaj na przykład wychowaniem dzieci lub też czymś zupełnie innym, nie wiem, podratowaniem swojego zdrowia, to jeżeli wrócimy do zawodu, to okazuje się, że tyle rzeczy się zmieniło, więc jest to trochę denerwujące, bo chcemy na przykład znowu zacząć zarabiać, znowu zacząć pracować, a okazuje się, że my <laughs> musimy się najpierw nauczyć od nowa pracy. Może nie od nowa, ale naprawdę z powrotem szkolić i tak dalej, więc czas, pieniądze, zaangażowanie. Z drugiej strony myślę, że może to trochę nas mniej wypalać zawodowo, chociaż też może to być taki miecz obusieczny, ale po prostu motywuje nas do tego, żeby się uczyć, a nauka ogólnie sama w sobie jest dobra, rozwija nas, angażuje nas, I dzięki temu nasz zawód może być ciekawszy, bo tu pójdziemy na szkolenie, tu coś poznamy, tu metody, tu wypróbujemy. Oczywiście też możemy być skuteczniejsi w naszych działaniach. A więc ogólnie powiedziałabym, że z jednej strony mnie denerwuje, bo ja już nie mam pojęcia, co się dzieje w spektrum autyzmu. Nie mam pojęcia, jeśli chodzi o terapię i tak dalej. Jestem na etapie, nie wiem, 5 lat temu i nie mam pojęcia, co w tym momencie się robi, z jakich strategii korzysta, jakie metody i tak dalej. No, bazę mam, tak, ale musiałabym naprawdę się doszkolić, żeby prowadzić takie dzieci. Może się doszkolę, tak, ale jeśli bym chciała, to musiałabym zrobić tych szkoleń no kilka na pewno, wdrożyć się, zobaczyć, o czym się mówi w logopedii, co się robi, co zdziała, jakie są badania najnowsze i tak dalej. A teraz ostatnie pytanie, jakie są problemy i zagrożenia szkoleń? A jest to to, o czym wcześniej trochę powiedziałam, czyli niespójność tych szkoleń, czyli taka niespójność, że ktoś mówi coś jednego, a ktoś coś innego i to się wyklucza. I teraz może to się wykluczać dlatego, że ta osoba poprowadziła lub zna badania nowe, a ta bazuje na starszych, które nawet nie są jakieś stare. 5 lat temu, tak? A ta osoba druga zrobiła sama, czy bazuje na jakichś badaniach, które zrobione były 3 miesiące temu i już mamy zgrzyt, bo nie każdy jest w stanie cały czas być na bieżąco z każdymi badaniami, no nie jest to do końca możliwe. No może jak pracujemy tak typowo gdzieś tam na uczelniach i tak dalej, to może bardziej, ale tak zanim będziemy na jakiejś konferencji i gdzieś tam się doszkolimy, no to chwilę mija od tej wiedzy do naszego doszkolenia, więc to jedna rzecz, ale druga rzecz częściej zdarzająca się, tak myślę, że są różne podejścia. Niektórzy chcą, żeby dziecko pracowało przy stoliku, niektórzy, żeby na dywanie, niektórzy taką metodą podążania, inni inną metodą i to trochę wynika z naszych doświadczeń, z naszego przekonania i tak dalej. I może się okazać, że na jednym szkoleniu, szczególnie może to w spektrum być widoczne, ktoś powie jakąś rzecz, a na drugim powie, że absolutnie tak nie róbcie, nie, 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 właśnie dokładnie odwrotnie. Więc może być taka niespójność z jednej strony, ale z drugiej strony daje nam to wybór podjęcia pewnych działań i okazuje się, że być może dla jednego pacjenta ta metoda, strategia będzie dobra, a dla drugiego dokładnie przeciwna. Także to my wybieramy jako terapeuta konkretną metodę, strategię, działanie do danego pacjenta, a nie mamy jedną z góry narzuconą, więc jest to jednocześnie plus, z drugiej strony minus, bo musimy, jakby wymaga to od nas więcej myślenia, więcej zaangażowania w terapię. No i oczywiście ma to swoje właśnie wady i zalety. A teraz chciałam Ci powiedzieć, jak się zmieniło podejście w dyslalii, a dokładnie w szeregu szumiącym. To znaczy nie do końca teraz, tylko chciałam Cię gdzieś zaprosić.
Zaprosić na darmowe szkolenie związane z szeregiem szumiącym. Wszystko, co powinien wiedzieć logopeda, czyli jak było kiedyś, jak było dziś z szeregiem szumiącym, nad czym tutaj się skupiamy, co badamy najczęściej w tym szeregu, jakie są przyczyny różnych trudności, międzyzębowości czy substytucji i tak dalej, co możemy z nimi zrobić, do kogo skierować, ale też pomysły na utrwalanie przeróżne. Generalnie wszystko, co logopeda powinien wiedzieć właśnie o szeregu szumiącym. Do tego otrzymacie materiały, karty pracy do utrwalania szeregu szumiącego oraz nowość. A nowością są notatki. Postanowiłam na spotkań, na razie pierwszy raz, zobaczymy jak się sprawdzi, dacie znać, zrobić notatki, takie, które możecie mieć w PDF-ie, pobrać, wydrukować, gdzie nie jest to prezentacja, tam na kolorowo musicie drukować, jakieś duże moje zdjęcie, dziękuję za uwagę i wiecie, jakieś tam niepotrzebne rzeczy, tylko taka notateczka, która jakby mówi o tym wszystkim, co jest najważniejsze. Więc taką przygotowałam też, a widzimy się już we wtorek na tym darmowym szkoleniu. Otrzymacie również darmowe materiały, będzie także zaświadczenie, będzie czas na pytania, będzie notatka również do pobrania i zapraszam Was serdecznie we wtorek 31 stycznia o godzinie 20. Link macie tutaj w opisie, a już teraz wejdźcie tam w ten link i trzeba nacisnąć sobie dzwoneczek, żeby przyszło powiadomienie i w kalendarzu zapisz sobie 20 godzina we wtorek 31 stycznia. Do zobaczenia już niedługo.